Nie wiem, czy to się nagrywa. Właśnie troszkę mi tu brakuje w tym jakiegoś tutaj czegoś, żebym widział, że włączyłem tu nagrywanie. Dobrze, proszę Państwa. Za kulisami, żebyście nie musieli się... Żeby nie trzeba było tracić czasu za kulisami, poszedłem po moje sprzęty stare i teraz pozbywamy się tego gargulca. A wszystkie dźwięki w tle, jakie słyszycie, ignorujcie po prostu, jakby ich nie było. Nagrywam z, już na moim nowym sprzęcie. Niestety w dalszym ciągu nie mam mikrofonu, ponieważ mój nowy sprzęt ma y, tak zwany combo jack, y, czyli jedno wejście na słuchawki i mikrofon, co mnie cholernie wkurza. I muszę sobie kupić taki specjalny rozgałęziacz, żeby normalny mikrofon i normalne słuchawki móc podłączyć. Dobra, cześć gargulcu. Możesz wrócić do swojej nory. A my tutaj będziemy bić tego smo- smoczka. No jak mam go bić, jak nie mam nic w broniach? E, stwierdziłem, że wolę tą szablę jednak, czy tam jakkolwiek to się nazywa, e, ponieważ jest lżejsza. Jest lżejsza, szybciej się nią macha i prawda jest taka, że niewiele jest gorsza od tego miecza, a jednak częstotliwość zadawanych ciosów jest uu, jest lepsza. Smoczku. O nie. O nie, wpakowałem się. Może gdyby mi przybyło trochę punktów siły, to może byłoby się i opłacało. Dobra, tutaj mamy teraz taką łamigłówkę do przejścia. Mamy pokój, gdzie jest dużo kamieni. Tylko że jak się wejdzie w nieodpowiedni kamień, to robi się taka... Ja nic nie klikam i to samo gdzieś łazi, nie wiadomo gdzie. Także takie czary. Tak jak wtedy, nie wiem, czy pamiętacie, co przed tą kulą próbowałem się schować w takim, w takim czymś i mnie jakaś magiczna siła wypychała na zewnątrz. Gdzie ja jestem? Halo. To nie wiem, czy to do czegoś służy w ogóle. Teraz trzeba iść po tych małych kamyczkach. Tu, a w tego kamienia trzeba wejść tyłem. I on sam już przekieruje. Dobrze. Odcinek najprawdopodobniej nie będzie długi, gdyż nie mam sprzyjających warunków ku temu. Mój pokój, gdzie samotnie mogłem sobie nagrywać, jest zajęty przez Tomaszka, który sobie śpi. Więc siedzę tutaj z całą moją rodziną, leci film familijny, Staszek się bawi, także wszystko będziecie mieli nagrane.
Co nie do końca jest spełnieniem wszystkich moich marzeń. Nagrywam programem, właśnie ktoś się pytał, to się nazywa ten program O B S, O B S, Open Broadcast Software chyba. Ym, daje radę program, zwłaszcza że jest darmowy. Yy, Daje radę na Windowsie osiem. Yy, I jedno, czego mi w nim brakuje, to brak pauzy. Nie mo-, nie mogę zapauzować nagrywania. Chyba że jest taka opcja, tylko ja o niej nie wiem. Ale pomimo to program działa. Jak widzieliście filmik wczorajszy z Salona Wake'a, to miał on... Byłem w szoku, jak zobaczyłem, ile on ma, zajmuje na dysku. Jakość tego filmiku może nie jest powalająca. Nie jest może powalająca jakość tego filmu, <laughs> ale on zajmował tylko dwieście mega, niecałe. Na dwadzieścia minut to naprawdę kompresja niezła. A wszystko się odbywa zupełnie płynnie. Dobra, zjadamy kanapkę, bo mi się nie chce czarować. Nie chce mi się czarować. Oczywiście zawsze trzeba dostać cios od pieca. Stasio zaczął wokalizować trochę przesadnie ostatnio. Giń, piecu! Dobra. Te trzy teleporty nas stąd zabierają po prostu, a najlepiej wybrać ten środkowy. Dobrze, i idziemy teraz sobie z naszym nowym kluczem, kluczem powiedziałem, do kolejnej komnaty, gdzie są kolejne łamigłówki. Widzieliście, płomień we mnie leciał, ale nie doleciał. No tu jest ten głupi piec. Dobra, pobawimy się trochę czarami, chociaż one długo trwa to czarowanie. No i właśnie tam w Bandicamie fajna była opcja pauzy, można było po prostu sobie zapauzować. Masz. Schłodzimy troszkę.
No to rzucimy mu czara, teraz takiego. Stwierdziłem, że będę sobie trochę czarował. No nie chcę worka, ani miecza, tylko to chcę.
Mama!
Nie, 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 nie. To są chrupki na święta.
Eee.
Masz, masz. Choinkę, jak tylko będą sprzedawać, to kupuję ci choinkę, dobra?
Masz w mordę. Dostał w pysk. A dajcie tego miecza, ale on, no mówię, jest trochę mniejsza częstotliwość zadawanych ciosów.
Chcesz pić?
Ledwuśko. Ledwuśko. No, z tym programem O B S to muszę jeszcze trochę yy, poeksperymentować, bo on ma masę ustawień różnych i może się uda, może się uda go lepiej ustawić. Natomiast na razie jestem bardzo zadowolony, że w ogóle mogę nagrywać. A masz. No mówię, szału nie ma z tym mieczem, bym powiedział. No właśnie przez to, że jest cięższy, to podejrzewam, że chyba lepiej gościa trafiać co chwilę, nawet drobnymi, drobnymi, że tak powiem, siłami, niż, niż machać ciężkim mieczem, który trafi albo nie trafi, nie wiadomo. No tak poza tym to w ogóle jestem przeciążony i mógłbym się pozbyć kilku rzeczy.
O!
Tylko których?
Nie tu.
Dzida? Czekaj, Staszek. Dwa kilo, ale mało, mało zadaje obrażeń. Chociaż w porównaniu z tym to i tak to zajmuje jeden na dziesięć, jest dwa razy cięższe od Dzidy. A sprawdźmy Dzidą, kurczę, jak będzie. Dobra, trzeba to odsunąć. Klucz, świetnie. I tajne coś.
Is that Christmas?
Aha, to chyba jest wyjście już. Czy tu jeszcze opłaca się gdzieś pójść, coś zobaczyć?
Mm, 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 mm.
Tędy wszedłem, tu była skrzynia.
It's
Tu można zobaczyć, może tu coś jeszcze będzie. Dobra, szybko sobie zobaczymy. Skrzynia! Dobrze, że się wróciłem. Super magiczna roślinka, no po prostu. I can die happy now.
So smart. Always have been. You'll see. This will be the best Christmas ever.
<clears throat> Ktoś mi podpowiedział, żeby antyaliasing zmniejszyć przy nagrywaniu Alana Wake'a, ale powiem szczerze, że tam nie znalazłem, to znaczy jest opcja antyaliasing, ale jak się ustawi po prostu maksymalne, e, maksymalne detale, to nie ma, nie mam możliwości zmiany tego antyaliasingu. Powiedzcie mi w ogóle, co to da, jeżeli zmniejszę ten antyaliasing, to się będzie mniej przycinać pewnie, powiecie. Ale powiem wam, że gierka chodzi płynnie, to jeżeli już, to jest kwestia programu nagrywającego, że coś tam się przycina. U, kozi bobek. Dobra, gdzie mam iść?
You need to be proud of
W prawo.
you. Show them that.
Ura! Tu będzie drugi kozi bobek.
Smart. If I was a karate master,
Teraz musimy lecieć w lewo.
you are you. And you are someone worth knowing. Just show them.
Hmm. Ciekawe, co to daje. Na wszelki wypadek pociągłem. Teraz znowu w prawo. Ura, w prawo. O, o. Dzięki. Skąd wiedziałeś? Wallhack. <laughs> Widzicie, Dzida ma dużą częstotliwość zadawanych ciosów. Nasza postać się mniej męczy, bo jest... Bo Dzida jest jaka? Lekka. Więc chyba dopóki nie, nie znajdę czegoś, jakiegoś eliksiru na siłę, to chyba nie ma co zmieniać tych mieczy. Nie wiem, jak sądzicie? Jakieś podpowiedzi?
Oh my gosh, Lily.
Oh my gosh!
Jakieś podpowiedzi co do tego? Czy dobrze myślę, czy, czy źle myślę?
If you had some uh, trouble last night.
Wydaje mi się, że dobrze myślę, bo sami widzieliście. No tą lekką dzidą, kurczę, idzie dużo lepiej niż tym ciężkim mieczem, który teoretycznie...
Um,
Au! Odbiła się ode mnie.
are you always
Odbił się ode mnie kozi bobek.
Always.
I'm sure your wife wouldn't like that anyway.
Yeah, no, she right.
Dobra, idziemy zobaczyć, co dalej. Na zdrowie.
I guess it's not always like you're not sure, right?
Au!
Oh, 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 oh. The motel? I hope not.
No naprawdę, trzeba się posługiwać tym lekkim narzędziem. Chyba jest najlepiej. Takie mam wrażenie.
Doesn't look like that's gonna happen.
Trzeba sobie po prostu siły troszkę dodać, ale...
Oh, uh, he's the local property manager. I'm sure you can find something in your price range.
No dobra, zaraz. Co się, co tu się dzieje?
I'm sure you can find something. Just get uh, special help, you know?
Tak to wygląda. Dobrze.
Right. Uh, he's the local pastor as well.
Ups.
Oh, well.
Piec? Czy smok?
Yeah, I help a heathen like me. I haven't been to church since I was.
Chyba piec, bo smok zieje takim innym kolorkiem.
Yeah, I hope heathens once in a while gonna have a congregation.
Mogę słychać, jak się śmieje dziad jeden.
Pastor drop by cafe.
Wiem co, wypiję sobie eliksir ten.
Appreciate that. Thank you.
To jest eliksir. Zmniejsza o dziesięć procent obrażenia ogniowe przez pięć minut.
Now one more moment.
Dobra, pij. Piechota. Yummy. Ty jak zwykle wiedziałeś, że tu zaraz wyjdę.
Tata.
To jest, Stasiu, piec niedobry, trzeba go troszkę...
You know, uh, in my line of work, it's kind of your direction, you got the wrong line.
That's true.
No,
Um,
damy mu w mordę.
Tata. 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 Tata.
To jest, Stasiu, piecyk, niedobry piecyk.
Da.
Trzeba go bić.
How was your first day? I didn't have any fellowship.
Troszkę sobie poczarujemy.
Oh, I just sit here.
No zrobiłbym wam pauzę, żebyście nie musieli na to czarowanie patrzeć, ale co tam.
You did.
Damy radę i bez pauzy. Daj mi tą szablę, może tą szablą troszkę będzie lepiej tym razem.
I got somewhere
Au. On jak zwykle wie, kiedy ja wyjdę.
teaching and it's just really all Bruce. That works for me.
Masz więzorek. Niedobry piecyk. Patrzcie, jak mnie zbił.
Oh, why'd you let me sleep so long? You were tired.
Patrzcie, jak mnie zbił, no.
Oh, that's no excuse. I've used before.
I ten eliksir nie za wiele chyba zdziałał.
You read my
Na szczęście jestem czarodziejem i łatwo się leczę.
As soon as I get the pay, I promise I'll get some more groceries.
Oczywiście. Aaaa!
Uh, we do need a tree.
O!
Yeah, well, I'm sure wherever we go, we find some trees in the yard.
Przed twarzą coś mi eksplodowało.
No,
Piącha! Wow!
Here?
Wow! Latające piąchy.
I can't afford a Christmas tree, and you don't even have anything to put on it anyway.
Nie podoba mi się to, że tutaj latają piąchy.
A cow if we brought a tree in here. A cow would take more
No nic, trzeba... Staszku, nie ułatwiasz mi
Oh.
w ten sposób.
Do you eat
Nie rób tak, proszę cię. Dziękuję.
Girl, come here. Katie's here. Wait, come here. Hi, I'm Marielle.
Nie wiem, co ja mam, czy mam wszystkie te dźwignie. Eee...
Missus Evans. Oh, it's Martha, actually. Oh, uh, oh, Martha, really. My dad wanted me to ask you about the money. Right. Um, of course, the money. Uh, right straight to business. Let's start. Um, see, I've only just started.
Czy teraz będzie leciała we mnie? Tak.
But you work at the root beer, uh, at the trees Mall, right? Same thing. Used to be called the Root Beer Drive-In. Had the best homemade root beer anywhere. Oh.
Mam nadzieję, że to nie jest kwestia kombinacji.
I can only pay you two dollars an hour, and I know that's under minimum wage. Um,
Gdyby to była kwestia kombinacji, to byłoby ich sporo.
I can give you half of it in advance, and then the other half when they pay me. Same thing. Just one week. You know, then I gotta pay your dad the rent.
Jakiś coś.
Groceries. Um, I didn't have too much.
Uuu, notatka, czytamy.
two hundred seven dollars.
Jakiś czar.
Sip it, Mel.
Iron Fist of Chaos. Bardzo dobrze.
Eight dollars is just fine, Missus Ed.
Bardzo dobrze.
Martha.
Podoba mi się ten czar, on jest dobry.
Oh, thank you. Thank you so much. I really appreciate that. Thank you.
To jest ta piącha właśnie.
Now, here's someone you haven't met. This is Lily.
Mocna rzecz.
Come on, sweetheart.
Tu już byłem?
This is our Lily. She's three and she's full of...
Tu byłem.
Full of what?
Tu byłem.
It's just an expression, sweetheart.
Tu byłem.
I know what she's full of.
I teraz jestem tu.
So why don't I get my do's and don'ts for this week together?
Nie wiem, co zrobiłem.
And, uh, you can come back when you have Mom says it'll be a good time.
Au!
Tata.
Znowu niedobry piecyk. Dostaniesz moim nowym czarem.
Better go, but all right, thank you so much.
Aha! Masz w pysk. Teraz się muszę podleczyć. Ech.
She's nice, huh?
Coraz więcej czarów nam mamy. I, i bardzo dobrze.
Is everybody coming up? You want some heart medicine to go with that cholesterol?
Got no truck.
You ought to take better care of yourself, Frank.
Figure maybe I could find somebody to do it for
A może tak?
Got somebody in mind?
Might be.
Nie no, chyba trzeba...
There's always one more imbecile than the other, right?
Niestety trzeba koło pieca przejść.
Sorry. Right. I know, I'm sorry. I I seriously what?
No.
Here's the deal.
Niestety ten piec jest dość żywotny.
Down last regular mistake you always ask. Third of a pound of ground onion, French fries, onions, and gravy. Rice and gravy? Hard cut special. This
No, jest nieźle. Niedobry piecyk.
That's Don Miles. You'll be meeting
Piecyk niedobry. Jestem już zmęczony walką.
Well, it looks like you've had this before.
Więc weź sobie lżejszą rzecz.
How are the kids?
Zobaczymy, czy to... <clears throat>
And Christmas? I'm working on that. Take
Everyone will see it. Don't know if they'll do anything about it, but they'll see it.
Nie mów, że tu trzeba coś na to położyć.
Most of the zoo will be in tonight.
No i co to mi dało?
Interesting.
Jakaś
So,
cholerna łamigłówka.
none of my business, but if you wanted to share, you got all right. Oh.
Znowu tam trzeba będzie coś położyć. Pewnie to.
Years are lasting long enough for me to have a daughter.
No dobra, sprawdźmy to.
But on my thirtieth birthday, I got a new husband, and a year later, I... You don't waste any time, do you?
No, pamiętacie, jak się tym, tego <laughs> używało?
It's the original bad boy with the truck on the front Handsome?
Był moment, że się mocno namęczyłem.
Cowboy Cal
Gdzie jest Dzida? Bierzemy Dzidę.
Didn't know much about the city party then, though. Mama!
Wow!
O, ale wysoko wszedłeś.
And then last week, it wasn't nailed down, and
No na głowę wszedł, tacie.
Fajnie.
Gdzie to ja jestem teraz? Uuu, nie wiadomo.
school graduate.
Dobra, tu jest teleport. Ej! Kiedy oczywiście miałem zapisane? Bardzo dawno temu. Bardzo was przepraszam. Tu skończę ten odcinek, ponieważ... O nie, o nie, muszę wszystko iść jeszcze raz.
This would happen.
Ech, dobra, mam nadzieję, że wam się to podoba jakoś. Mm, wybaczcie za brak mikrofonu, ale nadrobię to, nadrobię, o, nadrobię, strasznie nadrobię.
She's not my mom.
Donuts on
Dobra, może jeszcze na Wake'a dzisiaj zrobię jeden odcinek. Oczywiście też bez mikrofonu, także sorry. Eee, no ale jakoś to jest, no nie, nie ma, nie ma, nie ma tragedii jakiejś takiej najgorszej.
Where's your dad?
Tak mi się wydaje.
He left yesterday.
No nic, może mam inne pojęcie co do... <clears throat> mam inną definicję tragedii.
Seems pretty cool to
Dobra, to w takim razie pozdrawiam Was i zapraszam do następnych odcinków. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Might want to think about that.